Histeria, panika, że zabierają mi dziecko, już zabierają teraz już go na zawsze, już go więcej nie zobaczę. Nie mogłam nic zrobić, bo najchętniej to bym po prostu poleciała za nim i wyrwała go i zabrała z powrotem do siebie, ale nie mogłam nic zrobić.
Rzadko się słyszy taką prawdę, nie? Bo w mediach to raczej się słyszy o aborcji, o tym krzyku i rodzice nie mają jak się wypowiedzieć. Ja tak słuchając teraz też tych wypowiedzi, mimo że słuchałam ich już wiele razy i za każdym razem poruszają sercem, sobie myślę, jak musi tęsknić Pan Bóg za każdym z nas. Jak On to w ogóle przeżywa, nie? I jak bardzo musi się cieszyć, że czasem przychodzimy do nich na chwilę, do Niego na chwilę tutaj, do kościoła nawet. Właśnie ta adoracja jest taka dzisiaj wymowna. My się uczymy tej obecności, właśnie adoracja jest czymś niesamowitym, bo wytrwać to napięcie drugiego człowieka, ten moment to, to jest właśnie to codzienne trenowanie ciszy, jakiejś takiej przestrzeni serca, która robi przestrzeń wewnątrz nas, na drugiego człowieka, na siebie samego. Bo nie mam wątpliwości, że każdy z nas przejdzie przez tą próbę towarzyszenia komuś przy umieraniu. Ale nie nawet umieraniu fizjologicznym, ale coś więcej, takim umieraniu wewnętrznym, tym pogubieniu się życiowym. Jakby to jest coś, co zazwyczaj łamie nasze relacje, małżeństwa, zespoły ludzi, rodzicielstwo. Właśnie to, kiedy ja w pewnym momencie się kończę, nie spełniam oczekiwań, kiedy wychodzi na jaw moja parszywa natura. I nie ma człowieka wtedy, który jest zaprawiony do boju, wie, że to jest początek drogi i że przejdzie ze mną przez całą tę moją mroczną ciemność, nieustannie okazując mi miłość. My mamy też problem w zdefiniowaniu miłości dzisiaj. To jest słowo, które jest słowem wytrych bardzo często. Wymaga dużo cierpliwości, ale też takiego mądrego wychowania, nakładania też pewnych wymagań. I myślę, że tutaj poproszę księdza Andrzeja, żeby, żeby też się podzielił właśnie tym, że my nie mamy być społeczeństwem sukcesu, ale przede wszystkim nauczyć się przechodzić przez porażki.
Tak obserwując współczesny świat, ja troszkę byłem poza granicą Polski kilkanaście lat i kiedy powróciłem po czternastu latach, no bywałem w Polsce, ale nie byłem, to zobaczyłem, jak się bardzo nasze społeczeństwo zmieniło. Nie zawsze na plus. Staliśmy bardzo wymagające. Chociażby zapytajmy się, jak wychowujemy nasze dzieci. Jak wychowujemy nasze dzieci? Wychowujemy do sukcesu. Z jednej strony dobrze, bo może być wykształcone, zdolne, mnóstwo różnych zajęć i tak dalej. Ale zapominamy w tym wychowaniu, to powinno iść równolegle do porażek. Czy przygotowujemy nasze dziecko do porażek? Moja znajoma, która pracuje w przedszkolu, mówi kiedyś mi, yy, przyszła do mnie mamusia dziecka i powiedziała, niech pani zrobi wszystko, aby wszystkim rodzicom szczęki opadły. Żeby to dziecko najpiękniej wystąpiło. Jest to piękne życzenie rodzica, rozumiemy, tak? Ale w tym wszystkim zapominamy. I kiedy przychodzą potem kryzysy, problemy w życiu tychże dzieci, one nie potrafią sobie poradzić z problemem. Stąd widzimy okaleczenia, czasami samobójstwa. Teraz psycholodzy mają mnóstwo pracy z, ludź-, z dziećmi, właśnie z młodzieżą. To kwestia jest tego, że nie nauczyliśmy ich porażek, a one są wpisane w naszą rzeczywistość. I dobrze jest się do śmierci w pewnym sensie przyzwyczajać, mówiąc o porażkach. Pani Ewa mówiła o moim doświadczeniu, tych porażek miałem w życiu bardzo wiele, ale taką największą, najbardziej bolesną porażka jest, porażką, doświadczeniem bolesnym było to, kiedy musiałem z dnia na dzień wyjechać z mojej parafii, którą tworzyłem, budowałem i materialnie Kościół, i, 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 i wspólnotowo. I w jednym momencie musiałem zostawić bez pożegnania, pozostawić wszystko i wszystkich. To była strata, to była śmierć. Osiem lat w tejże parafii i nagle słyszę, że jestem terrorystą w tym kraju, gdzie byłem i nagle w tajemnicy, nie żegnają się z nikim, wyjechać. Pięknym momentem było to, kiedy musiałem wziąć pościel i spalić wszystkie swoje rzeczy, żeby tego nie wywozić, bo nikomu nie musiałem, nie mogłem powiedzieć, że wyjeżdżam też. Wrzuciłem to do jakiejś na pościeli, że mieszkałem za miastem, to można było to spalić po prostu. To jest niesamowity moment oczyszczenia. My w tym świecie biegamy, kupujemy, załatwiamy najlepsze marki, żeby dzieci miały, najlepsze odznaczenia i tak dalej. Przychodzi moment, że to wszystko przepadnie. To spalenie rzeczy było dla mnie pięknym doświadczeniem, trudnym, ale oznaczało, że to wszystko przeminie. I te dzieci kochane nasze, o które tu była mowa, one nas tego uczą, że w pewnym momencie wszystko się skończy, a pozostaną tylko relacje. Relacje z tymi, którymi jesteśmy. Dlatego uczmy się budować te relacje dzisiaj z dziećmi. Ten mały chłopiec, który siedzi tu na fotelu, niby się bawi, ale on chłonie. On chłonie. Kiedy on był w łonie swojej mamusi, on chłonął. Tak? Czasami zapominamy o tym wszystkim. On najbardziej chłonie, on jest jak gąbka, chłonie to wszystko. Stresy. Mama mówi, nie chcę. On to czuje. Mama mówi, chcę, pragnę ciebie. On to czuje.
A potem dziwimy się, że tyle problemów z dziećmi wychowawczych, to się zaczyna już tu, pod sercem mamy. I uczmy się tej pięknej miłości. Macie kochane dzieci, każdą minutę szanujcie, dziękujcie im, pokazujcie im, tak, aby ta relacja była żywa i trwała, aby te i sukcesy, i porażki doprowadziły was kiedyś do świętości. Za moment będzie druga część filmu, e, jeszcze pożegnanie i potem nie tylko. On się skończy dość pozytywnie, bo ci rodzice, którzy mówią o śmierci, przepracowali to bardzo pięknie i dzisiaj mają relacje z tymi dziećmi. Te dzieci nie umarły. Kiedy żegnamy ciało, żegnamy nasze dzieci, albo chociażby dorosłych też, to zawsze powtarzamy w hospicjum, nie żegnamy się z człowiekiem, nie żegnamy się z dzieckiem, żegnamy się z ciałem. A nasze relacje trwają. I ci nasi, nasze dzieci kochane dają nam wielki dowód swojej obecności fizycznej i duchowej. Mam też wiele świadectw na ten temat, ale to może przy innej okazji.
Żałoba się zaczyna wiedzieć, że umrze. Przygotowali do czegoś, czego nie da się przygotować.
Ja jestem jego matką i po prostu czułam wewnętrznie, że ja muszę go tak jakby ostatni raz jeszcze pożegnać i ja go muszę na tą jego ostatnią drogę przygotować.
Żeby odprowadzić go od początku do końca.
Pogrzeb to takie pożegnanie. To też jest ważne, żeby, żeby ich godnie pożegnać.
Ciężkie przeżycie było, wiadomo, pogrzeb każdej bliskiej osoby jest przeżyciem ciężkim dla każdego, a tym bardziej jeśli się traci własne dziecko.
Nie bałem się nieść tej trumny, czy, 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 czy miałbym to komuś innemu, czy firmie zlecić. Absolutnie nie. Jakoś to było tak naturalne, że ja tą, ja tą trumnę wezmę. Bardzo łatwo mi to przyszło. Mówię, jak szedłem z nią do, do ołtarza, to, to czułem po prostu dumę, że niosę moją córkę. Oczywiście ból też czułem, że, że ja muszę ją za chwilę pożegnać, ale bardziej, bardziej jednak i też wdzięczność, że duma i wdzięczność, że ona z nami była.
Pożegnanie. My z księdzem Andrzejem się staramy trenować, żeby każdy dzień był ostatnim dniem naszego życia, żeby tak budować relacje, tak się spotykać z ludźmi. To naprawdę wygląda inaczej. Jakiś inny apetyt zaczyna się budzić. Jakoś się inaczej smakują zwykłe naleśniki, które się lubi. Jakoś człowiek przestaje um, być w tej byle jakości, też nie goni za tym, czego nie ma, tylko te oczy zaczynają mieć taką bardziej wyrazistą soczewkę, która zaczyna dostrzegać to, co jest.
Jakoś się z tego ucieszyć. Ludzie mają bardzo duże problemy wychowawcze i może też stwarzaliście kiedyś problemy wychowawcze. Oby, bo jak jesteście idealni, no to pewnie trudno. Ale wiecie, słuchajcie, młodzież, dzieci, one nie słuchają tego, co się do nich mówi. One powtarzają to, co my robimy. To jest na zasadzie doświadczenia. I oczywiście nawet jak jest kilkuletnie dziecko, to ono w pierwszym czy tam drugim etapie swojego buntu dokładnie będzie szło w drugą stronę, nie? Bo chce wypróbować swoje drogi. I potem w wieku nastoletnim też tak jest. Może też macie takie doświadczenie, że dopiero teraz macie czterdzieści pięćdziesiąt lat, zaczynacie rozumieć swoją mamę. Wielu ludzi tak, tak mówi, nie? Kiedyś myślałam, że klepie te różańce, jest zaciemniona i na niczym się nie zna, a ja teraz dopiero zaczynam rozumieć, co ona robiła, jaki ładunek detonowała specjalnie dla mnie. Więc jakby ten czas oddalenia jest czymś naturalnym. I teraz co robi nasze serce? Nie? Nasze serce, jak jest niepokochane i jest doświadczone zimnem, jakąś lodówką, właśnie upokorzone, że my jesteśmy okradzeni z najważniejszej rzeczy, że jest ktoś wyżej, kto nas kocha, kto prowadzi naszą historię. Ludzie umierają za życia z bezradności. My, patrząc na to dziecko, które jest takie bezradne, bezsilne, zupełnie przecież od nas zależne, to my decydujemy, czy my je i w jaki sposób chwycimy właśnie, czy je przytulimy, czy je zostawimy, odrzucimy wzrok. Ale my mamy w sobie to doświadczenie tego dziecka w jakiejś totalnej bezradności. Rodzice. Pierwszym krokiem do uzdrowienia to jest się do tego przyznać. Czy jestem facetem, czy jestem kobietą. Ja jestem wobec tego bezradna. Rozryczyć się jak małe dziecko. Tutaj jest dzisiaj ojciec Mirosław, ale mnie uzdrawia zawierzenie Maryi w Niepokalanowie. Ja cały czas, jak będę nawet mieć osiemdziesiąt, sto lat, chcę być jak małe dziecko. Ja muszę zaopiekować tą małą dziewczynkę, która jest we mnie, bo ona i tak się odzywa. Ja jestem bezradna na wielu polach. Ja muszę umieć się oddawać komuś, kto mnie kocha. Żeby dawać miłość, ja ją muszę wziąć. Teraz zadanie domowe, jak wrócicie, zwłaszcza do pań mówię, popatrzcie na siebie w lustrze z czułością. Patrzyłyście kiedyś? Wiecie, jak wasze oczy wyglądają, jak patrzycie czule? My jesteśmy czasem zimne jak lód, niepokochane. Winimy się za miliardy rzeczy. Ja byłam wolontariuszem w domu starców, pamiętam stare kobiety, które wspominały, po sześćdziesiąt lat minęły, minęło. To, że na przykład ona myślą właśnie nie chciała swojego dziecka, że to potem dziecko cały czas stwarzało problemy. To, że za słabo karmiła swoje dzieci. To, że ktoś umarł przedwcześnie.
Serce, które jest w poczuciu winy, które się oskarża, nie jest zdolne do miłości. Więc czy potrafisz ty? Bo tak naprawdę zanim będziemy mówić o dzieciach, to chodzi o ciebie. Przyjąć siebie i sobie przebaczyć. Przytulić to, co jest takie trudne w tobie, to, czego nie możesz sobie przebaczyć, bo każdy ma taką próbę. Tak narozrabiał albo taką głupotę zrobił, tylko to jest błogosławieństwo w pewien sposób. Bo twoje dziecko też wywinie taki numer. I będziesz oskarżycielem? Czy ucieszysz się jak miłosierny rodzic? Wiesz, że śmierdzi i cuchnie tymi świniami? Po to są te nasze doświadczenia upokorzenia. Więc ta czułość i umiejętność przebaczenia sobie to jest coś, o czym my zapominamy. I dlatego dziecko nasze ciągle myśli, że my od niego czegoś oczekujemy, ale bo my mamy wobec siebie niespełnione oczekiwania i pragnienia.